Dobra, audiczka zapłacona. Tak przyglądałem się, co tu ma jeszcze ciekawego. Znam sprzedawcę, bo już kurde siódme czy ósme auto od niego biorę. Ale choćbym na siłę czegoś szukał, no to pięć dziewięćset za polówkę z roku dwa tysiące czwartego, ale słuchajcie, siedemdziesiąt dwa przebiegu i za to się płaci. Bez ceny, ale mnie nie interesuje B M K. I tak sobie właśnie o Tiguan, jakby ktoś szukał. Dwulitrowa benzyna, automat, czternasty rok, sto czterdzieści jeden przejechane, czternaście siedemset. piętnasty rok, sto siedemdziesiąt trzy przejechane, piętnaście dziewięćset, jeden cztery benzyna. Jakby ktoś nie wierzył, Seat Leon jeden sześć benzyna, dwadzieścia dziewięć tysięcy przejechane i dwa tysiące piąty rok, sześć dziewięćset kosztuje. A tutaj mamy dwa zero Turbo R-Design, jedenasty rok, sto pięćdziesiąt siedem przejechane za czternaście dziewięćset. Mercedes. Tutaj możecie wierzyć lub nie, S czterdzieści, dwa cztery benzyna. Samochód kosztuje osiem dziewięćset. Ktoś się spyta, czemu tak drogo? Bo ma pięćdziesiąt cztery tysiące przebiegu. No i jest to praktycznie nowy samochód. Za granicą samochody się nie starzeją przez wiek, tylko przez kilometry i wszystko jest uzależnione od kilometrów, a nie od przebiegu. Znaczy od kilometrów i od przebiegu, tak co ja mówię, a nie od rocznika. Zakręciłem się, ale chyba się za bardzo podjarałem, że taki fajny zakup poczyniłem. Bo za cztery B osiem ogólnie jest słabo w ostatnich dwóch latach z dwulitrowym dieslem. No i tyle. Nic tutaj więcej ciekawego dla polskiego klienta, żeby relacja cena przebieg była odpowiednia, nie ma. Volkswagen Caddy wygląda świeżo, no i jest świeży, bo zobaczcie, dwunasty rok produkcji, sześćdziesiąt trzy przejechane, trzynaście, trzynaście tysięcy euro kosztuje. Lecimy dalej, trzymajcie się, na razie.